No pytam pana, czy to jest półtora metra przejścia na chodniku.
No nie, nie ma.
To może pan odjechać?
No mogę.
No dziękuję. Ale przepraszam, przepraszam, a dlaczego pan jeździ po trawniku?
No.
Dlaczego pan jeździ po trawniku? Słucham?
Muszę towar rzucić, no gdzie mam stanąć?
Ale dlaczego pan jeździ po trawniku? To tu na działkę swoją pan wjedzie, tu jest wjazd, nie?
A tam się nie wróci, bo za wąsko.
Ale nie można jeździć po trawniku. No niszczy pan trawę, no. To jest zakazane. Zatem ten samochód ma więcej niż dwie i pół tony. No i teraz jak ci ludzie wyjadą rano do pracy? Jak oni wyjadą?
To jest do tego domu jest.
Proszę pana, tam jest pana cel podróży, to proszę sobie tam wjechać, a nie tutaj.
Ale to jest tak samo należy do tego domu wszystko.
No ale teraz stoi pan na drodze rowerowej. I tak samo nie ma półtora metra przejścia tu. No dobra, jest. Nie no dobra, to teraz, teraz pan stoi idealnie. No idealnie. No to się nie zmieści te auto? Panie! No spokojnie tam wjedzie do siebie. Ja panu pomogę, dawaj pan. Jeszcze mam minutkę. Zapraszam pana na pana działkę. Tu się pan spokojnie zmieści z tym autkiem. No zmieści się pan. Weźmie sobie pan tego kaszkaja gdzieś w chrzani i zwiezie.
Ale to nie jest, to nie jest moje auto, ja nie mogę ten.
No to przepraszam, ale to nie jest pana teren. Tu nie może pan jeździć. Czy ten samochód ma masę całkowitą dopuszczalną poniżej dwóch i pół tony? Nie, nie ma. To jest więcej niż dwie i pół tony. Nie może pan dotknąć chodnika tym autem.
Pani też się bała biec po chodniku. <laughs> Ale numer. Pan teraz się cofa po chodniku. No mocno, mocno w prawo. Ojej. Do widzenia. Znaczy, co się teraz będzie działo? A. <laughs> Chyba się.
Później pan nie nagrywać? Ja się nie wyłączę.
No teraz pan się zorientował, że pana nagrywam? Dobra, jedziemy, bo tam pieszy idzie. Szybciutko. Myk, myk.